Witam Was, drodzy widzowie. To jest jakość, w której mogę streamować jakieś gry. Mniej więcej. W tym momencie widzicie prędkość mojego internetu. Śmiesznie chodzi. W tej jakości mogę streamować. To jest jedyne chyba możliwe. Widzę nawet, że trochę wychodzi do przodu. Więc to nie jest chyba jeszcze tak dokładnie taka jakość, ale bym zmniejszył po prostu F P S z trzydziestu do dwudziestu pięciu i mogę tak streamować, no widzicie. Taki jest mój internet i nic na to nie poradzę. Za około miesiąc będzie podobny test, w którym będę przedstawiał wam nowy internet, który będę miał. Najprawdopodobniej, jak nie, to będzie lipa. I to by było na tyle. Ja już was żegnam. Jest Minecraft, naj-, najlepiej się go włącza szybko, tak. Mogę wszystko w nim zrobić, bardzo szybko chodzi. Dobra, tylko test.